No cześć, siemanko, z tej strony Pablitoo i witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Znowu na podłodze w mojej kuchni, co oznacza, że będę gadał. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak smakowało moje pierwsze w życiu sushi, jak to się stało, że zgubiłem kulkę od kolczyka oraz co sądzę o nowym albumie Taylor Swift, no to zapraszam serdecznie na odcinek. I tak, na wstępie przepraszam Was za dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, że w czwartek nie pojawiło się wideo, ale będę szczery, po prostu nie miałem nic nagrane, to raz, dwa, nie miałem po prostu czasu, ponieważ od poniedziałku wróciłem do pracy. Już nie pracuję z domu, tylko pracuję jakby z biura i nie miałem po prostu czasu nic nagrać, a dwa, jeżeli... znaczy dwa. I kolejnym powodem, dlaczego nie było odcinka w czwartek, jest to, że najzwyczajniej w świecie stwierdziłem, że jeżeli mam nagrywać coś na szybko, na siłę i coś, co będzie dla mnie średnie w odbiorze, no to stwierdziłem, że lepiej nie nagrywać tego wcale i po prostu nagrać dopiero coś na poniedziałek, ale coś, co będzie jakby jakości takiej, z jakiej ja będę chociaż zadowolony, więc mamy ten odcinek. No i drugą rzeczą jest to, że jeżeli słyszycie w tle jakieś buczenie, to przepraszam, ale robię pranie. Tak jak już wspomniałem, od poniedziałku siedzę w biurze, pracuję z biura, już nie pracuję z domu na tą chwilę. Jakie to jest dla mnie w odczuciu? Przede wszystkim było mi strasznie ciężko zwlec się z łóżka jednak o tej wpół do siódmej, bo kiedy pracowałem z domu, to sobie wstawałem za dziesięć ósma, robiłem sobie kawę, no i właściwie siadałem sobie tylko tutaj do stołu, ubrany tak jak wstałem i po prostu sobie pracowałem. Dopiero gdzieś tam, jak robiłem sobie chwilową przerwę, to poszedłem się dopiero ogarnąć, ale jakby na ten pierwszy rzut, kiedy muszę być jakby na daną godzinę w pracy, no to jakby byłem taki, jaki byłem, wyglądający jak kupa. Niemniej jednak oczywiście fajnie było zobaczyć tam dziewczyny z pracy i w ogóle po prostu pośmiać się, pogadać w końcu jakby tak twarzą w twarz, a nie tylko przez telefon, jak to ostatnio robiłem przez cztery miesiące. Także naprawdę spoko. Nie było wszystkich, więc szkoda, no ale jednak są pewne obostrzenia wciąż. Nie możemy wszyscy pracować razem w jednym pomieszczeniu, ponieważ jest ono za małe. No więc niestety możemy być tam tylko maksymalnie we dwójkę. Tak to wygląda. Ale powiem Wam, że na początku jak zacząłem pracę z domu, to miałem ochotę wywalić ten komputer przez okno. Po prostu denerwowało mnie wszystko. To, że nie mam się do kogo odezwać, to, że nikogo nie ma w pobliżu, to, że jak potrzebuję pomocy, to, to muszę czekać, aż ktoś po prostu przestanie gadać przez telefon i dopiero się do tej osoby dodzwonić. No ale już później jakoś się tak przyzwyczaiłem, jakby zacząłem sobie radzić sam z pewnymi rzeczami, także było ok. No i to też było dla mnie, nie ukrywam, wygodne w pewnym sensie. Aczkolwiek gdzieś tam cieszyłem się, że jednak mogę wrócić do pracy. Mam nadzieję, że będę mógł też pracować nadal z domu, gdzieś tam yy, nie będę już tam cały czas, bo kupowanie biletów codziennie w dwie strony jakby jest trochę, wychodzi na trochę drogie, a nie opłaca mi się kupowania miesięcznego teraz, więc no będę musiał sobie z tym poradzić.
Ostatnio też jeden z moich mężów, mówię mąż, dlatego że jak w filmach nazywałem koledzy, znajomi, przyjaciele, to później się na mnie obrażali. W każdym razie miał urodziny i na urodziny zamiast prezentu zażyczył sobie to, abyśmy po prostu zamówili sushi. Jak się domyślacie, po prostu ja byłem przeszczęśliwy z tego tytułu, bo nigdy tego, raz, że nigdy tego nie jadłem, dwa, wiadomo, to, to ryba. Jakby nie mam nic do ryb, o to już wspominałem kiedyś, jeżeli jest taka, wiecie, normalna, smażona w panierce i wszystko jest spoko, ale nie jakaś taka surowa ryba zawinięta w wodorosty, w ryżu, ale okej. Stwierdziłem, że dobra, spoko. Zresztą zaszły jakby okoliczności łagodzące, ponieważ specjalnie dla mnie został zamówiony McDonald's.
McDonald's, spotkajmy się.
Więc y, miałem co jeść, to nie było tak, że siedziałem jakby bez niczego. Ogólnie było mega spoko, przyszło to sushi, było fajnie, wróciłem, przyszedłem z pracy jakby y, prosto tam do nich do mieszkania. No i było to sushi. No i jakby no już skoro ono tam było, no to głupio było go nie spróbować. Wszyscy mówili, weź sobie to, to jest z ogórkiem, to nie jest niedobre, to tutaj nie ma ryby, będzie okej, będzie ci smakowało, to ci zasmakuje. No dobrze, więc spróbowałem tego sushi z ogórkiem, włożyłem to do ust, zacząłem to przeżuwać, gryźć i pomyślałem sobie, no dobra, no jest ten ogórek, nie, nie przeżywałem, że to jest jakieś strasznie niedobre, czy coś w tym stylu, ale jakby nie urwało mi to dupy po prostu i stwierdziłem, że to może po prostu ja zjadłem jakieś coś, co nie jest do końca prawdziwym sushi. Oczywiście ono było zawinięte w ten wodorost, podjeżdżało mi trochę, wiecie, no morzem, rybą delikatnie, ale to nie było coś dla mnie takiego traumatycznego, jak na przykład te takie, wiecie, paseczki z tego challenge boxa, który zjadłem z moją siostrą. Aczkolwiek to nie było coś, co jakoś mnie urzekło, na co ja bym chciał wydawać pieniądze, co ja bym chciał jeść. Jakby dla mnie to było takie totalnie bez... Może nie, że bez smaku, czy bez sensu, ale po prostu takie no... Ja się tym nie zachwyciłem, po prostu. Ja bym mógł zrobić to sobie sam w domu, po prostu ugotować sobie ryż i kroić ogórka, czy jakiekolwiek inne rzeczy, które lubię. Nic takiego dla mnie specjalnego. Może ja się nie znam, no bo ja nie jestem smakoszem takich rzeczy. Może ja się nie znam i dlatego mam takie, a nie inne zdanie, ale no... Zjadłem, spróbowałem, dziękuję, utwierdziłem się w przekonaniu, że więcej tego nie zamówię. Ostatnio właśnie idąc do pracy, budzę się rano, poszedłem do łazienki, myję twarz i nagle czuję, że po prostu coś mi leci po twarzy. Ja już wiedziałem, co to było, bo za chwilę uderzyło to w zlew i był charakterystyczny dźwięk i odpadła mi kulka od kolczyka. Niestety w domu nie miałem żadnych zapasowych, żeby móc sobie ją wkręcić, więc będę musiał znaleźć jakiegoś jubilera, cokolwiek, czy po prostu zamówić nowego kolczyka na jakimś Allegro czy cokolwiek, żeby móc to sobie tutaj wkręcić. Bo w ogóle awaryjna sytuacja była taka, że ja już, ja już w zasadzie miałem zaraz wychodzić do pracy i nie mogłem sobie poradzić z tym, żeby to wkręcić. To nie dość, że ten gwint był jeszcze okrągły, no to jeszcze ciężko było mi go złapać, zwłaszcza gdy się spieszyłem, chciałem to zrobić na szybko, ale dobra, jakoś go sobie wkręciłem, widziałem, że jest krzywo, Ale mówię, dobra, może jakoś to wytrzyma, poprawię sobie to w pracy. No i niestety idąc do pracy po prostu mi to odpadło gdzieś na chodnik, ja już tego nie znalazłem, więc totalny smutek i totalna katastrofa, masakra. Smutno mi było trochę, no bo nie mam nic, żeby to zastąpić, zostały mi tylko same jakby wiecie, te sztangi. No ale już nic. Wiem, że to była ciekawa historia dla Was na pewno. Ostatnio już byłem sobie właśnie w pracy yy, i zauważyłem właśnie post Taylor Swift. Ja uwielbiam Taylor Swift, uwielbiam jej muzykę. Możecie mówić co chcecie, ja i tak ją po prostu uwielbiam za jej piosenki, za jej płyty. I po prostu nagle niespodzianka, Taylor niespodziewanie wydaje ósmy album. Super, po prostu ekstra, zajarałem się na maksa, zwłaszcza że tak w ogóle miałem wykupione bilety na Opener, żeby ją zobaczyć. No niestety Opener został odwołany, w przyszłym roku z tego co widziałem Taylor ma nie być, więc jakby no niestety. Ale yy, posłuchałem sobie tego albumu, tam premiera była chyba o dwunastej w nocy tam u nich, czyli w Stanach. Yy, no więc tutaj o szóstej rano był opublikowany teledysk yy, z singlem. W zasadzie był opublikowany, był opublikowany teledysk i wersję audio wszystkich piosenek z płyty. Posłuchałem sobie tego teledysku, znaczy tej piosenki z teledyskiem, Cardigan się nazywa. Dam wam link w opisie, jeżeli jeszcze nie widzieliście. No i generalnie to było na zasadzie, że to jest zupełnie inna muzyka, zupełnie inna Taylor, zupełnie inne brzmienie. Było takie totalnie spokojne, taka ballada. Od razu mi się skojarzyło trochę z taką, nie wiem, młodszą Laną Del Rey. No i posłuchałem też jeszcze w przelocie innych piosenek. One wszystkie są takie nostalgiczne, powolne. Jakby nie powiedziałbym, że to są złe piosenki, bo one są bardzo ładne i się przyjemnie słucha. Później jeszcze na Spotify w drodze do pracy sobie słuchałem w autobusie. Więc one są wszystkie naprawdę bardzo fajne, bardzo fajnie się ich słucha, ale to na pewno nie są jakieś takie, wiecie, piosenki taneczne, czy jakieś takie, wiecie, skoczne. Niemniej jednak, na pewno na nadchodzącą jesień to będzie naprawdę spoko album, będzie się fajnie tego słuchało. Ogólnie mi się podoba. Nie wszystkie piosenki, bo nie wszystkie, ale faktycznie jest kilka, które na przykład wpadły mi w ucho. Na pewno jedna, która mi się najbardziej podoba, to jest This Is Me Trying, czy jakoś tak. Coś tam z próbowaniem w tytule. Także naprawdę spoko i na pewno sobie kupię wersję C D, jeżeli już będzie do kupienia, także spoko. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym albumie, jeżeli już słuchaliście, albo jeżeli jeszcze nie, no to serdecznie was zapraszam do posłuchania i napiszcie mi, co o nim sądzicie. Chętnie poczytam, bo takie opinie są... Jedni mówią, że ych, to nie to i w ogóle tandeta, a inni mówią, że to jest jej najlepsza płyta. Nie wiem, czy to jest najlepsza płyta jej, aczkolwiek na pewno jest inna, zupełnie inna, fajnie się tego słucha, to są naprawdę przyjemne piosenki, tylko tak jak mówię, one są takie nostalgiczne, naprawdę trzeba mieć taki, wiecie, nastrój na taką muzykę. Nie wiem, nie słuchałbym na przykład, nie wiem, do robienia obiadu, czy coś takiego bardziej, wiecie, do drzemki. Cały czas testuję dla Was te kosmetyki od Fluffa i mam jakieś takie mieszane uczucia, więc potrzebuję jeszcze trochę czasu, żeby jakąś taką konkretną opinię wyrobić sobie na ich temat. Na pewno już mam opinię na temat peelingu, no ale to Wam opowiem o tym już w odcinku, który będzie przeznaczony tej marce.
No i oczywiście obiecałem Wam ten film z rzeczami od Jeffree Stara i jakby od razu tutaj mówię, to nie jest tak, że ja chcę to nagrać po to, żeby się pochwalić tym, co mam, bo ja nie mam tylko kosmetyków od niego, mam też inne rzeczy, więc chciałem Wam opowiedzieć, jakie są moje odczucia względem tych przedmiotów, jaka to jest jakość, czy uważam, że są warte swojej ceny i jak w ogóle to się używa, jak to się sprawuje, więc może to kogoś zainteresuje. Nie widziałem czegoś takiego na polskim YouTubie, więc em, stwierdziłem, że może takie wideo się przyda osobom, które na przykład mają zamiar zamówić sobie chociażby, nie wiem, słomki albo kosmetyczkę. No i co? W zasadzie to jest tyle, co u mnie tak naprawdę. Dzisiaj jest sobota, kiedy to nagrywam, mam trochę więcej czasu. Zaraz będę zabierał się za obiad. Dzisiaj będę miał pierś z kurczaka i frytki, więc y, tak sobie wymyśliłem coś takiego na szybko. A później będę robił... nie wiem co. Nie mam planów. Nie mam planów tak naprawdę na ten weekend, więc wszystko, co się będzie działo, to będzie totalny spontan. No i co? To w zasadzie tyle, także... Także co mogę jeszcze powiedzieć? Dzięki bardzo, jeżeli byliście zainteresowani tym, co sobie tutaj gadam, co mam wam do powiedzenia. No i mam nadzieję, że widzimy się już w czwartek. Mam nadzieję, że w ten czwartek już naprawdę coś wrzucę. Ale spoko, na pewno wrzucę, więc yy, widzimy się w czwartek. Ja wam bardzo dziękuję serdecznie za oglądanie. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to pamiętajcie, żeby zostawić po sobie subskrypcję. Dajcie mi znać w komentarzu, co sądzicie o tym nowym albumie Taylor Swift. No i zostawcie łapkę w górę, jeżeli wideo ogólnie wam się podobało. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Na razie, cześć!